Bajka o Leo, ludziku Lego odkrywcy. Dawno, dawno temu, a może wczoraj, w wielkim pudełku pełnym klocków i instrukcji, mieszkał Leo, mały ludzik Lego. Leo nie był rycerzem, ani strażakiem, ani kosmonautą. Leo był po prostu odkrywcą. Miał czerwoną koszulkę, niebieskie spodnie i zawsze uśmiechniętą, żółtą buźkę. Pewnego słonecznego, budowlanego poranka Leo spojrzał na półkę. Zobaczył za oknem pudełka klocków coś, co nazywał nieznanym horyzontem, wysoką, drewnianą krawędź biurka. Muszę tam iść, powiedział do siebie. Spakował swój plecak, mały, niebieski klocek dwa na dwa, do którego włożył kompas, okrągły, szary talerzyk jeden na jeden, lekką przekąskę, żółta bananowa cegiełka, lupę, przezroczysty, okrągły klocek, którym powiększał pyłki kurzu, udając, że to gigantyczne głazy. Leo wdrapał się na najwyższą, gotową budowlę, wieżę radiową Lego. Tak naprawdę był to nieudany model latarni morskiej i zsunął się po kablu od ładowarki, który nazwał Lianą Odwagi. Chcesz poznać kolejna część przygód? Zasubskrybuj mnie, daj łapkę w górę i skomentuj, czy ci się podobało. Las pod stosem książek. Jego pierwszym celem był las. Była to ciemna, cicha przestrzeń pod stosem grubych książek. Leo szedł ostrożnie. Nagle usłyszał szelest. Kto tam? Zawołał odważnie Leo. Z cienia wyłonił się wielki, kudłaty potwór. A przynajmniej tak wyglądał. Był to kudłaty pluszak miś, który przypadkiem zsunął się z poduszki. Och, cześć. Jestem Kłopotek. Szukam mojego guzika. Zgubiłem go, zaskomlał miś. Leo, ludzik Lego odkrywca, od razu zabrał się do pracy. Użył swojej lupy. Po chwili, pod grubą, wełnianą nitką, znalazł guzik. Dziękuję, mały odkrywco. Jesteś bardzo odważny, powiedział miś, a Leo poczuł dumę. Przez morze błękitnej flaneli. Dalsza podróż wiodła przez morze błękitnej flaneli, koc na krześle. Morze było zdradliwe, pełne fal i prądów, fałdy materiału i zmarszczki. Leo potrzebował łodzi. Szybko zmontował płaską łódź z dwóch dużych, czerwonych płytek, które znalazł leżące obok. Płynął ostrożnie, używając patyczka higienicznego jako wiosła. Nagle, w największej fali, zobaczył innego ludzika Lego, był to pilot kosmiczny, ten ze starym, klasycznym logo.
Pilot miał smutną minę. Co się stało? Zapytał Leo. Mój statek jest rozbity. Zabrakło mi paliwa. Nie wrócę na stację Lego, westchnął pilot. Leo pomyślał. Z jego plecaka odkrywcy wystawała bananowa cegiełka, jego prowiant. Podał ją pilotowi. Weź to, to moje super paliwo. Naładuj tym swój statek i leć. Ja dam radę bez niego. Pilot kosmiczny był zdumiony. Tak hojny odkrywca. Wziął cegiełkę, podziękował i ruszył do resztek swojego statku. Na szczyt nieznanego horyzontu. Leo, pełen nowych sił, w końcu dotarł do krawędzi biurka nieznanego horyzontu. Spojrzał w dół. Pod nim rozciągał się dywan, a na dywanie było mnóstwo kolorowych zabawek, których nigdy nie widział. Leo usiadł na krawędzi. Nie zsunął się po lianie odwagi, ani nie zjechał po drodze gumek. Usiadł i podziwiał. Zrozumiał, że największą nagrodą w podróży nie jest to, co jest na końcu, ale to, co odkrywasz i kogo poznajesz po drodze. Uśmiechnął się, zadowolony ze swojej misji. Odpalił małe, czerwone światełko wbudowane w jego plecak i zaczął planować nową drogę powrotną. Leo, ludzik Lego odkrywca, znowu wyruszał w drogę, bo wiedział, że świat, nawet ten pod biurkiem, jest pełen niesamowitych przygód.